Jesienny deszcz cicho pukał w okna sądu rejonowego w małym miasteczku Bierezowsk. Prokurator Aleksander Pietrowicz Morozow siedział w swoim gabinecie, przeglądając akta na jutrzejszy dzień. Przez 30 lat pracy w prokuraturze przywykł do miarowego rytmu służbowej codzienności, do stosów dokumentów i surowego porządku, który panował w tych murach. Morozow był człowiekiem zasad. Święcie wierzył w literę prawa i nie tolerował żadnych odstępstw od ustalonych reguł. Koledzy szanowali go za profesjonalizm, ale czasami nazywali zbyt surowym. Aleksander Pietrowicz nie zwracał uwagi na takie rozmowy. Prawo to prawo i wszyscy muszą go przestrzegać, bez wyjątku. Następnego dnia miała odbyć się rozprawa w sprawie oszustwa. Oskarżonym był Iwan Stiepanowicz Wołkow, 75-letni emeryt. Z dokumentów wynikało, że staruszek pobierał dwie emerytury: zwykłą pracowniczą i ulgową jako uczestnik działań wojennych. Jednak podczas weryfikacji okazało się, że dokumenty dotyczące jego służby wojskowej zawierają nieścisłości. Rano, przygotowując się do posiedzenia, Morozow jeszcze raz uważnie przestudiował materiały sprawy. Wszystko było jasne. Staruszek przez lata pobierał pieniądze, do których nie miał prawa. Suma uzbierała się niemała. Prawo w takich przypadkach było bezlitosne, niezależnie od wieku sprawcy. Sala sądowa zapełniała się powoli. Sędzia Elena Władimirowna Kryłowa, kobieta w średnim wieku o przenikliwych oczach, zajęła swoje miejsce. Sekretarka rozłożyła dokumenty. W sali obecnych było kilku dziennikarzy. Sprawa emeryta oszusta przyciągnęła uwagę lokalnej prasy. Iwan Stiepanowicz Wołkow wszedł na salę, powoli opierając się na lasce. Staruszek był ubrany w swój najlepszy garnitur, który wyraźnie widział lepsze czasy. Na jego piersi lśniły medale bojowe. Order Czerwonej Gwiazdy, medal za odwagę, nagrody jubileuszowe. Siwe włosy były starannie zaczesane, a oczy, mimo wieku, zachowały jasność i godność. Obok weterana usiadła jego córka, Maria Iwanowna, nauczycielka z miejscowej szkoły. Nerwowo poprawiała torebkę i co jakiś czas rzucała zaniepokojone spojrzenia na ojca. Posiedzenie się rozpoczęło. Sędzia odczytała istotę oskarżenia.
Morozow wstał, aby przedstawić stanowisko prokuratury. Jego głos brzmiał czysto i pewnie w ciszy sali. Wysoki sądzie, zaczął, mamy przed sobą typowy przypadek oszustwa. Oskarżony przez 10 lat pobierał emeryturę ulgową, przedstawiając świadomie fałszywe informacje o swoim udziale w działaniach wojennych. Całkowita szkoda dla państwa wynosi ponad 800 tysięcy rubli. Iwan Stiepanowicz słuchał, nie zmieniając wyrazu twarzy. Tylko jego dłonie, leżące na kolanach, lekko drżały, czy to z zdenerwowania, czy z wieku. Pan Wołkow twierdzi, że służył w gorących punktach, kontynuował prokurator, ale dokumenty z wojskowej komendy uzupełnień tego nie potwierdzają. Co więcej, odkryto poważne niezgodności w jego książeczce wojskowej. Morozow podszedł do ławy oskarżonych. Jego wzrok zatrzymał się na medalach weterana. Te odznaczenia, powiedział, wskazując na pierś staruszka, zostały zdobyte oszustwem. Człowiek, który nigdy nie widział bitwy, nie ma prawa ich nosić. W sali zrobiło się bardzo cicho. Nawet dziennikarze przestali pisać, obserwując rozwój wydarzeń. Żądam natychmiastowego zdjęcia tych medali, oświadczył prokurator, a jego głos stał się twardszy. Znieważają pamięć prawdziwych bohaterów. Nie czekając na reakcję, Morozow wyciągnął rękę w stronę piersi staruszka. Iwan Stiepanowicz nie stawiał oporu. Powiedział tylko cicho: Młody człowieku, na te medale zasłużyłem krwią. Ale prokurator już nie słuchał. Jeden po drugim zrywał odznaczenia z piersi weterana, wkładając je do torby na dowody rzeczowe. Medale brzęczały, wpadając do plastikowej torby, a ten dźwięk echem odbijał się w ciszy sali. Córka staruszka zapłakała cicho, starając się nie zwracać na siebie uwagi. Iwan Stiepanowicz siedział prosto, patrząc przed siebie. Na jego twarzy nie było widać emocji, ale coś w jego oczach się zmieniło, jakby zgasł w nim wewnętrzny ogień. Morozow wrócił na swoje miejsce zadowolony. Sprawiedliwość zwyciężyła. Oszust zdemaskowany. Fałszywe nagrody skonfiskowane. Wszystko zgodnie z prawem. Sędzia Kryłowa obserwowała происходящее z rosnącym niepokojem. Pracowała w sądzie od wielu lat i widziała różne sprawy, ale coś w tej sytuacji ją niepokoiło. Staruszek nie wyglądał na zwykłego oszusta. Nagle drzwi sali otworzyły się. Do środka wszedł mężczyzna w wieku około 60 lat, w mundurze pułkownika w stanie spoczynku. Jego pierś zdobiły liczne odznaczenia, a postawa zdradzała zawodowego wojskowego.
Za nim podążało trzech innych starszych mężczyzn w cywilnych ubraniach, ale o wojskowej postawie. Pułkownik przeszedł przez całą salę, nie zwracając uwagi na zdziwione spojrzenia obecnych. Zatrzymał się obok Iwana Stiepanowicza i położył mu rękę na ramieniu. Ba, pozwoli pan, że się przedstawię, powiedział, zwracając się do sędzi. Pułkownik rezerwy Andrzej Nikołajewicz Siedow, były dowódca batalionu rozpoznawczego. Odwrócił się do Morozowa. Panie prokuratorze, właśnie upokorzył pan człowieka, który uratował życie 32 rosyjskim żołnierzom w Czeczenii. Szeregowy Wołkow wyniósł z pola bitwy 8 rannych towarzyszy pod ogniem nieprzyjaciela. Za to otrzymał order Czerwonej Gwiazdy. W sali zrobiło się tak cicho, że słychać było tykanie ściennego zegara. Na medal za odwagę zasłużył, gdy w pojedynkę utrzymywał wzgórze do nadejścia posiłków, kontynuował pułkownik. Reszta moich żołnierzy może potwierdzić każde słowo. Trzej mężczyźni, którzy weszli z pułkownikiem, skinęli głowami. Jeden z nich, kulejąc, podszedł bliżej. Iwan Stiepanowicz wyciągnął mnie z ognia. Gdyby nie on, moich dzieci nie byłoby na świecie. Morozow poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Spojrzał na dokumenty w swoich rękach, a potem na staruszka, który wciąż siedział nieruchomo. Ale w komendzie zupełnie nie ma zapisów, zaczął prokurator. Zapisy są, spokojnie odpowiedział pułkownik. Tylko przechowywane są w archiwum sztabu generalnego. Iwan Stiepanowicz służył w jednostce specjalnej. Wiele dokumentów było utajnionych. Wyjął z kieszeni teczkę. Tu jest zaświadczenie z Ministerstwa Obrony i kopie wszystkich listów nagrodowych. Przyjechaliśmy specjalnie, gdy dowiedzieliśmy się o procesie sądowym. Sędzia wzięła dokumenty i uważnie je przejrzała. Wszystko się zgadzało. Pieczęcie, podpisy, daty. Wszystko pasowało. Morozow wstał, trzymając w rękach torbę z medalami staruszka. Nagle poczuł głęboki wstyd. 30 lat pracy prokuratorskiej i po raz pierwszy w życiu czuł się tak mały. Powoli podszedł do Iwana Stiepanowicza. Staruszek podniósł na niego wzrok. Bez złości, bez urazy, tylko zmęczenie było w tym spojrzeniu. Proszę mi wybaczyć, cicho powiedział Morozow, podając torbę z medalami. Ja nie wiedziałem. Iwan Stiepanowicz wziął swoje odznaczenia i jedno po drugim przypiął je z powrotem do marynarki. Jego córka wciąż płakała, ale teraz były to łzy ulgi.
Nic się nie stało, synu, powiedział staruszek. Wszyscy popełniamy błędy. Ważne jest, by umieć je przyznać. Pułkownik Siedow zwrócił się do sędzi. Wysoki sądzie, chcę dodać, że Iwan Stiepanowicz nigdy nie prosił o żadne ulgi za swoją służbę. Dokumenty o emeryturę ulgową załatwiła Wojskowa Komenda Uzupełnień z własnej inicjatywy, gdy odtajniono część jego akt służbowych. Sprawa została umorzona tego samego dnia. Morozow publicznie przeprosił weterana i jego rodzinę. Lokalne gazety napisały o zdarzeniu, ale nie po to, by potępić prokuratora, lecz by opowiedzieć o prawdziwym bohaterze, który przez wiele lat skromnie żył pośród nich. Wieczorem tego samego dnia Morozow długo siedział w swoim gabinecie, patrząc przez okno na jesienny deszcz. Myślał o tym, że prawo to nie tylko litera, ale i duch, i że czasami za dokumentami można nie dostrzec żywego człowieka z jego bólem, dumą i godnością. Na stole leżało zdjęcie, które przyniosła córka weterana. Iwan Stiepanowicz w młodości, w mundurze wojskowym, obok towarzyszy broni. Twarze młodych żołnierzy lśniły nadzieją i determinacją. Morozow zrozumiał, że dzisiaj otrzymał lekcję, której nigdy nie zapomni. Lekcję o tym, że prawda nie zawsze leży na powierzchni i że prawdziwa sprawiedliwość wymaga nie tylko znajomości prawa, ale i mądrości serca.